Runda wiosenna w okręgówce była bardzo ciężka, bo cały czas biliśmy się o te pierwsze miejsce z Wilkowicami. Przegraliśmy tam po niefortunnej bramce. No ale robiliśmy cały czas swoje, do końca sezonu graliśmy to, co potrafimy. No i potem był ten mecz z Dankowicami. Wszyscy myśleli, że to po prostu będzie tylko dopełnienie całej rundy, a okazał się chyba najcięższy mecz w tej całej rundzie, bo nie umieliśmy tutaj strzelić bramki, dało się w tej 80. minucie. No i euforia. Teraz czeka nas czwarta liga, nowe wyzwania. Miejmy nadzieję, że tutaj też wszyscy zostaną, ci, którzy przyczynili się do awansu. Zobaczymy, jak to będzie.
11 lipca zaczęliśmy przygotowania do czwartej ligi. Na razie jedno wielkie testowanie. Czeka nas 5 sparingów. Najbliższy piątek z juniorami GKS-u Katowice. Jeszcze tydzień do ligi mamy Puchar Polski, który rozegramy w Gardawicach. Na początku mieliśmy w pierwszej grupie czwartej ligi. Po wycofaniu się Książenic przeniesiono nas do drugiej grupy. Myślę, że to dla nas korzystne rozwiązanie, szczególnie organizacyjne, gdzie tutaj z Lędzin mamy bliżej w kierunku Bielska. Zdecydowanie więcej tam jest tych zespołów. Naszym celem jest utrzymanie. Wiadomo, też nie wiemy kształt, jaki będzie do końca miała kadra. Wszystko jest w trakcie tworzenia. Miejmy nadzieję, że będzie pozytywnie, że wszyscy zostaną z poprzedniego sezonu, plus dwóch, trzech zawodników pozyskamy. Szczególnie szukamy na pozycję bramkarza, stopera i młodzieżowca.
Pukaliśmy przez 3 lata, zawsze coś brakło na koniec, w tym roku się udało awans zrobić. Powiem tak, budżet jest taki, jaki jest, na czwartą ligę jest to za mało, robimy wszystko, żeby pozyskać sponsorów. Płacimy zaległości zawodnikom, bo też mieli zaległości, czekają na pieniądze. A jeżeli tu chodzi o obiekt, jest to w zarządzie spółki miejskiej PGK Partner. Nie, my tylko tutaj najmujemy od nich ten obiekt, a wygląda jak to wygląda. No. Co możemy, to robimy. Czy dbamy o murawę, ona wymaga renowacji, ona wymaga systemu nawadniania, tego tutaj nie ma niestety i to jest tak, jest taka pogoda, to boisko jest w stanie krytycznym. Budynek klubowy, z którego korzystamy, jest własnością też gminy, w zarządzie przedszkola numer 1 w Lędzinach. Klub najmuje część, nie mamy pieniędzy na gospodarza, robimy to wszystko sami, sprzątamy, pierzemy, zamiatamy, nikt nam nie pomaga, sami to musimy zrobić.
Brawo!